Dzień dobry Państwu, witam się z Wami dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mamy sobotę i jest już południe właściwie, prawie, zaraz Wam powiem dokładnie. Pewnie w pół do, nie, południe, jest dwunasta godzina, także bardzo powolny rozruch mieliśmy. No ale w sobotę to chyba jest możliwe i wskazane. Ja jeszcze, jak widzicie, chodzę bez ma-, makijażu, tyle co się umyłam, ubrałam. E, umyłam, ubrałam dzieciaki, w sumie one same to zrobiły, ale dopilnowałam. E, zjedli śniadanie, jeszcze ja nie jadłam, ale wstawiłam już rosół, zaraz biorę się za przygotowanie mięsa. Chciałabym, żeby obiad był tak na mniej więcej piętnastą, szesnastą, rosół szybciej. Mm, no bo o siedemnastej dzieciaki są umówione u dziadków na nocowankę. A my przed szóstą też wybieramy się już w stronę Radomia, tam jedziemy na koncert, o czym mówiliśmy już kilkakrotnie. E, no i co ja Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Zaraz tu włożę do pudełka dzieciakom ich dzisiejsze gadżety, to jest powiedzmy tego kalendarza adwentowego, takiego po naszemu. Mm, no i zawołam jej, pewnie sobie tu będą coś tworzyć, a ja się zajmę przygotowaniem mięsa na obiad. Dzisiaj też dziczyzna. Ym, młode mięso będzie bardzo dobre, na pewno kruche i pyszne, już się nie mogę doczekać. Mm, rosół już, jak mówiłam, się w, już wstawiłam, także to będzie najszybciej. Rosół dzisiaj mamy na gęsi i na wołowinie. Zobaczymy, jak wyjdzie. Mm, no i co więcej, na razie tyle. Tutaj na razie widać same y, warzywa, jeszcze nie dorzuciłam przypraw, zaraz będziemy działać. No i pudełeczko muszę uzupełnić i wołam dzieciaki. Zawołaj dziewczynę.
Ale dlaczego?
Zobaczysz, zawołaj.
Dlaczego?
Mówię ci, zaufaj mi, zawołaj dziewczynę.
Ale dlaczego?
Ale zaraz się przekonasz, zauf-, zaufaj, proszę cię, za-, zawołaj dziewczynę.
Nie.
Proszę.
A będziemy otwierać pudełko?
Mhm.
Teraz?
Mhm.
Dziewczyny, chodźcie, będziemy otwierać pudełko!
I wieszać ptaszki. Od babci. Idą czy nie idą?
Mama, ty daj, ale nie.
Może kanapeczkę, gościu? No ktoś schował tą wodę do zamrażarki, właśnie widziałam przed chwilą.
Aha, bo to moja była.
A wy się czesałyście, jak prosiłam?
Poczekaj, to jest to?
Poczekam, no.
Jeden, dwa, trzy. O, ale fajne. Ja chcę chyba... Mogę ja
E, e, no zaraz, no Władek nawet nie miał szansy zobaczyć. No co to ma być, dziewczyny?
Ja chcę już pomalować.
Wszyscy zadowoleni?
Tak.
A co tam, Władziu, nie pasuje?
Bo ściąga mi
A masz co? Pokaż. Mikołaja masz! No to może zapytaj dziewczyny, może się zamienią. Która ma renifera?
Ja chcę mieć tak.
Klarunia.
Ale no ja nie.
No już ona wybrała renifera. No to ty masz Mikołaja.
Dobra, Ja też bym Bolek chciała coś takiego.
Dobrze, tylko zapytał przecież. To co, rozkładacie? Tylko od razu śmieci proszę do kosza, pudełko na miejsce. Dziewczyny, uczcie się porządku, prosiłam. Zresztą ty, Władek, tak samo. Połóż, złóż pudełko do kupy, odłóż na miejsce. Nie, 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 nie krzycz tu na mnie teraz.
A ty... Ale mamo, Kira oczywiście nie wyrzuciła.
No słucham.
Klara szczególnie nie wyrzuciła truskaczek. Wiesz.
Tak?
Tak, może otworzysz dalej?
Otworzę bardzo chętnie, tylko proszę cię, złóż to pudełko tak jak prosiłam i odłóż na miejsce. Klara, a ty pozbieraj swoje śmieci. Dobra, idę jeszcze powieszę te ptaszki. Mm. Już widzę wszystko przygotowane. Te farby chyba łatwo się będą zmywać ze stołu, także to nie będzie największy problem, ale...
Czemu ja wziąłem najtrudniejsze? Czemu ja wziąłem najtrudniejsze skrzat?
Ja myślałem, że ten maestro to zjadł całą tą jajecznicę, bo mu dałem pół, bo nie zjadłem.
Krzat. Nie, olewa jajecznicę, za dużo żeś mu dał chyba.
Ale pół zjadł. Mhm.
O, ty puchaczu piękny ty. Dobra, robię herbatkę, wstawiam jeszcze mięsem się zajmę, e, a wy sobie malujcie. Ostrożnie, Matyśka.
Zielona herbatka, a nie czwarta kawa.
Albo czarna.
No i gitarra.
Świąteczne kubki.
Świąteczne, pokaż. A, no tak. No, no.
Malujecie ten?
Jak wam idzie?
Dziczyzna wstawiona, rosół wstawiony. Można spokojnie wypić kawę i się relaksować.
<clears throat> Dobrze.
Baba, o nie, mam
Tak?
O, o nie, o nie, pokaż Matyśka.
problem.
O nie, o nie.
Ale
Mama,
No
precyzja, o
mam
co?
panie kochany.
problem, pomalowałam oko.
Ale ładnie mi ten nos pomalowałaś.
Pomalowałam oko.
To co?
No oko.
To postaw żółte kropki w miejscu.
Nie przejmuj się, Klarucha. Turi, turi, ti. Ciebie też niezły, krasnal.
Nie wyschło.
Dobra, działajcie dalej. Co tam?
Może chociaż postawimy sobie tą jedną. No to.
Bombkę? No to tu jest <clears throat> piękne miejsce teraz,
No. Bo szklanych bombek na razie nie wieszam. Na choinkę.
żeby kotkowi przyjemności nie robić.
Mhm. W zeszłym roku nam się sporo potłukło. I w tym roku stwierdziłam, że to nie czas na szklane bombki. Ale mamy sporo szklanych, ładnych bombek.
Poczekamy, aż kot zdechnie.
Kiedyś moja mama kupowała dzieciom co roku taką szklaną bombkę i mamy ich tam sporo jeszcze u góry. Chyba ta najodpowiedniejsza.
No ładnie.
Ale delikatna.
Mhm.
To to trzeba zachować.
Żeby on nie wyczaił, że to się tak fajnie gibie.
No, może tam nie będzie go to interesowało w tym miejscu. Tutaj ma
Tu o.
No. Co ci potrzeba? Co potrzeba, Niuniu?
Taksóweczka.
Hmm, na dwór chcesz iść? Co?
Ci, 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 ci.
No to chodź. Hmm?
A, ale poszedł.
No, potrzeba.
Ogniem. No to dobrze, niech tam robi. Śnieżek.
Albo podlać tą choinkę, coś tam czuję.
<clears throat>
Gdzie?
No to trzeba podlać. Telefonu szukasz?
Tak. <coughs> No. To by było na razie na tyle, nie?
No.
No.
No to nara, cześć, pa.